Serial Harry Potter produkowany przez H B O spotyka się z dużą falą krytyki, i to z uzasadnionych powodów, za promowanie agendy D E I oraz wszystkiego, co związane z koncepcją zamiany ról rasowych. Widzimy to na własne oczy, zarówno za kulisami, jak i publicznie, a potwierdzeniem tego jest oficjalna informacja, że postać znana jako Snape zostanie obsadzona przez aktora innej rasy w tej nowej wersji Harry'ego Pottera. To naprawdę się dzieje. H B O nie wycofuje się z tej decyzji, wręcz przeciwnie, obstaje przy swoim. I właśnie to dzieje się z tym serialem oraz dlaczego wywołuje on tyle kontrowersji. Jest dużo publicznego sprzeciwu wobec tej produkcji, która wciąż ma zadebiutować na H B O Max pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego szóstego lub na początku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Tu Świat Hollywood. Subskrybuj, jeśli jesteś nowy, i polub ten film, by otrzymywać kolejne aktualizacje. Bardzo dziękuję również za wsparcie i miłe słowa. Coraz więcej celebrytów zaczyna publicznie krytykować D E I, ponieważ nie zgadza się z jej ogólnym przesłaniem. Tak naprawdę nazywają to, czym jest, niczym więcej niż agendą, ukrytym motywem, działaniem opartym na polityce tożsamości, polityce płci i tak dalej. Mamy tutaj także Mela Gibsona, który zawsze głośno mówi, co o tym myśli. I ma to związek również z serialem Harry Potter. Już wiemy, że ten serial spotyka się z ogromnym sprzeciwem, znacznie wcześniej niż można było się spodziewać. Z powodu tego, co dzieje się z obsadą, z całym procesem produkcyjnym i wieloma innymi kwestiami. Sprawa nie ogranicza się tylko do Snape'a. Będziemy o tym mówić więcej w niedalekiej przyszłości. Ale co ciekawe, wiele ma tu do powiedzenia właśnie Mel Gibson, zarówno na temat serialu Harry Potter, jak i całego zagadnienia D E I. Przejdźmy teraz do rzeczy. Jedno jest pewne, Snape to postać kultowa, mocno zakorzeniona w popkulturze. Każdy, kto zna serię Harry Potter, uwielbia tę postać. Niezależnie od tego, czy lubisz tę serię, czy nie, to oczywiście wpływa na to, jak ludzie postrzegają ten serial. Ale H B O wcale nie pomaga w tej sytuacji. Teraz, gdy H B O podwaja swoje zaangażowanie w agendę D E I w związku z nadchodzącym serialem Harry Potter, oficjalnie zmieniając rasę postaci znanej jako Snape, mamy do czynienia z poważnym rozwojem wydarzeń. Jedna z głównych kwestii dotyczy teraz Mela Gibsona i jego opinii na temat zamiany rasy jednej z najpopularniejszych postaci w całej franczyzie, Harry'ego Pottera. Gibson powiedział następujące słowa. Wiecie, jedną z rzeczy, które dzielę z Amerykanami, jest to, że D E I zaszło zdecydowanie za daleko. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że D E I wreszcie zaczyna dobiegać końca, mamy to znowu. H B O po prostu tego nie pojmuje, człowieku. Oni po prostu nie rozumieją, że kiedy zmieniasz materiał źródłowy tak ikonicznej postaci i podlizujesz się polityce tożsamości, to tylko zniechęcasz swoich widzów. Uważam, że to, co H B O robi wobec fanów i lojalnych widzów Harry'ego Pottera, to nie tylko obrzydliwe zachowanie, ale też tak bezczelne, że wygląda na celowe działanie. Mam wrażenie, że czasami robią to z czystej złośliwości. Widzieliśmy, co zrobili z, jak ona się nazywała? Postać Velmy ze Scooby-Doo.
No to, co tam się wydarzyło, po prostu tego kompletnie nie rozumiem. Jasne, ktoś może powiedzieć, kim ja jestem, by to krytykować. Spójrzcie, mam swoją przeszłość. Odbudowałem się po swoich błędach, ale nie zamierzam milczeć, gdy studia próbują wykorzystywać Amerykanów, wierząc, że są tak głupi, że łykną wszystko, co się im wrzuci do produktu, jakim ma być ten serial Harry Potter. Słuchajcie, nie wiem zbyt wiele o tej postaci, ale z tego, co mi mówili fani, jest ona opisana w książkach w bardzo konkretny, charakterystyczny sposób. I kiedy zaczynasz schlebiać polityce tożsamości oraz polityce płci, po prostu tracisz swoją publiczność. Znam wielu fanów Harry'ego Pottera i oni są po prostu wściekli na to, co się dzieje. Pytają, kiedy to się w końcu skończy? To jest moje najważniejsze pytanie w tej chwili. To bez wątpienia definicja wojny kulturowej. Mamy studia filmowe, które chcą zniszczyć takie marki jak Harry Potter, Władca Pierścieni, a nawet Gwiezdne Wojny. Spójrzcie tylko, co tam się wydarzyło, prawda? Ale patrzcie, jestem tylko aktorem, ale też obywatelem Stanów Zjednoczonych. I mocno wierzę, że Amerykanie się postawią i nazwą to wszystko po imieniu. Zanim przejdziemy dalej, wiemy, że Mel porusza tutaj wiele trafnych kwestii w kontekście tego, co się dzieje z Harrym Potterem. Pierwszą rzeczą, o której chcę wspomnieć, jest fakt, że ten serial z oczywistych powodów odstraszy wielu widzów. Taka jest po prostu rzeczywistość. Widzieliśmy, co zrobili z serialem o Velmie i jak bardzo to rozwścieczyło wielu fanów Scooby-Doo, którzy wychowali się na tej kreskówce. Wydaje się, że powstaje pewien opór. I za chwilę Mel się do tego odniesie. Taki opór naprawdę istnieje, to jest fakt. Wewnątrz hollywoodzkiej bańki, w przemyśle filmowym. I kiedy mówię, że widać powolny zwrot w tej branży, to nie znaczy jeszcze, że wojna kulturowa się kończy. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym to się jeszcze nie skończy. To może potrwać kilka lat, zanim wszystko się odbuduje. O ile w ogóle. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Ale na razie widać, że coś się zmienia. Powoli, ale jednak. Niektóre firmy, na przykład Universal, próbują działać właściwie. To tylko jeden z przykładów studia, które stara się robić to dobrze. Co ciekawe, H B O nie reaguje na krytykę. Wręcz przeciwnie, obstają przy swoim i mają to całkowicie gdzieś. Mel kontynuuje i rozwija swoją myśl. Wydaje mi się, że H B O testuje, jak daleko mogą się posunąć. To aż nadto oczywiste, że są częścią tej grupy oporu, o której mówimy. Tej, która po prostu nie chce zrezygnować z polityki D E I w powszechnie znanych markach. Szczerze mówiąc, trochę się martwię o to, co Amazon zrobi z Jamesem Bondem, wiesz, z całym tym O H O siedem i całą tą świetną historią. Kto wie, jakie mają motywy ukryte za plecami. Ale jeśli chodzi o postać Snape'a, naprawdę współczuję fanom. Jestem pewien, że H B O znajdzie jakąś wymówkę, dlaczego w tym serialu zmieniają jego rasę. I właśnie to kolejny punkt, który chcę poruszyć, oparty na tym, co mówi Gibson. Chodzi o to, że z pewnością podadzą jakieś wytłumaczenie, ale będzie to coś kompletnie absurdalnego, na sto procent.
Już teraz wiemy, że wielu fanów zna dosłownie wszystko, co dotyczy uniwersum Harry'ego Pottera. I właśnie dlatego czują się głęboko urażeni działaniami H B O. Są traktowani, jak Mel trafnie zauważył, jakby byli głupi. W zasadzie są traktowani tylko jak liczby, a nie jak prawdziwi fani czy lojalni odbiorcy, którzy wspierali tę serię przez długie lata. Przecież tylu ludzi odwiedzało parki rozrywki z atrakcjami nawiązującymi do Harry'ego Pottera w Universal Studios. I to jest kolejna sprawa. Czy to wszystko odstraszy ludzi od odwiedzania tych parków i korzystania z atrakcji związanych z Harrym Potterem? Kto wie. Nie wiem, czy to aż tak daleko zajdzie, ale Mel kontynuuje. Jestem pewien, że znajdą jakiś manipulacyjny powód, powiązany niby z fabułą. Ale na końcu dnia, nawet jeśli przez to przejdziemy, wiadomo, że trzeba będzie zmierzyć się z jakimś poziomem sprzeciwu. I tak, rzeczywiście, będzie backlash. To fakt. Ale po co H B O w ogóle chce przez to wszystko przechodzić? To już przekracza moje zrozumienie. Wiedzieli przecież, że spotka się to z krytyką, zwłaszcza po tym, co się wydarzyło z Królewną Śnieżką. Kiedy odchodzisz od materiału źródłowego, kiedy wprowadzasz politykę tożsamości, kiedy masz agendę, nie masz szans na stworzenie skutecznego modelu biznesowego. I tyle. To po prostu koniec. Może H B O jeszcze to dopracuje. Może zdecydują się zmienić obsadę. Kto wie, zobaczymy. Do premiery tego serialu jeszcze daleka droga i jego produkcja zajmie sporo czasu. Niezależnie od tego, czy zostaną przy tej obsadzie, myślę, że będzie to interesujące, bo jak dotąd uparcie obstają przy swoim. Zupełnie nie przejmują się falą krytyki. I to mówi wszystko, co trzeba wiedzieć o H B O i ich ogólnej polityce. I znowu, myślę, że ostatecznie zobaczymy taki sprzeciw, jakiego jeszcze nie widziano przy żadnej franczyzie tak dużej jak Harry Potter. Już przez to przechodziliśmy. Gwiezdne Wojny, Indiana Jones, Marvel w pewnym stopniu. A teraz franczyza Harry'ego Pottera również trafia pod młotek tej całej ideologii D E I. To po prostu nie ma końca. A celebryci i osoby publiczne, takie jak Mel Gibson, naprawdę mają w tym rację. Pytanie, kiedy to się w ogóle skończy, pozostaje bez odpowiedzi. Ale ogólnie chętnie usłyszę, co wy wszyscy o tym myślicie. Zostawcie komentarz poniżej, a jeśli podobał wam się dzisiejszy materiał, dajcie łapkę w górę, żeby wesprzeć kanał. I do zobaczenia wkrótce.